Luter został wezwany na proces do Wormacji piętnastego kwietnia tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku, gdzie stawił się, wywołując niemałe poruszenie.
Luther had been called to trial, and he arrived in Worms on the fifteenth of April fifteen twenty-one, and he caused quite a stir. People were dying to see him, and his place of residence was constantly full of people who wanted to spend a few moments with this brave man who was willing to take on the whole church all on his own.
Ludzie nie mogli się doczekać, żeby go zobaczyć, a jego kwatera ciągle roiła się od ludzi pragnących spędzić parę chwil z dzielnym mężem, który sam jeden chce stawić czoło całemu kościołowi.
Luther's very appearance was a victory in itself, for to be condemned and excommunicated and then be given a voice in trial undermines the authority of the one who excommunicated him.
Samo pojawienie się Lutra było już zwycięstwem, bo danie prawa głosu człowiekowi potępionemu i wyklętemu było równoznaczne z podważeniem autorytetu tego, który go wyklął.
It must be noted that Luther, at this stage of his life and ministry, still had no intention of breaking away from the church.
Co ważne, Luter na tym etapie życia i służby nadal nie zamierzał oddzielać się od Kościoła.
He commented that nothing could be gained through schism, and he hoped to reform the church from within.
Pisał, że rozłam niczego by nie dał, chciał zreformować Kościół od wewnątrz.
One of the key principles of the Reformation that Luther accepted and held on to resolutely was that the Bible was the foundation of all Christian belief and practice.
Jedną z naczelnych zasad reformacji, którą Luter przyjął i której się stanowczo trzymał, było to, że Biblia stanowi fundament wszelkich chrześcijańskich nauk i praktyk.
Thus, when accused of error and heresy, he simply asked his accusers to show him from the Bible where his error was.
Dlatego, gdy zarzucono mu herezję, zażądał po prostu od oskarżycieli, aby wykazano mu z Biblii, na czym polega jego błąd.
As he was about to enter the room, a few people spoke words of encouragement to him, in particular one army general who told him that he was about to make a more noble stand than he and any of his captains had made on the battlefield.
Kiedy miał wejść do sali, kilka osób przemówiło do niego słowami otuchy, zwłaszcza jeden z dowódców, który rzekł: zajmiesz tak zaszczytne stanowisko bojowe, którego ani ja, ani żaden z moich dowódców nie zajął na polu walki, ale jeśli twoja sprawa jest słuszna i jesteś o tym przekonany, idź naprzód i nie bój się nikogo, tylko Boga.
He told him that if his cause was just and he was sure of it, to go forward in the fear of God. At the trial, Luther was asked two things.
Na procesie Lutrowi postawiono dwa pytania. Po pierwsze, czy leżące przed nim książki uznaje za swoje, po drugie, czy odwoła swe nauki.
Firstly, were the books his? And secondly, whether he would retract his opinions. Luther responded and said that the books were his, but he asked for some time in order to craft his response as to whether he would retract or not.
Luter potwierdził, że to jego książki, ale poprosił o czas, aby móc się zastanowić nad odpowiedzią na drugie pytanie.
This convinced the assembly that he was not acting from impulse and would later give further weight to his answers.
To przekonało zgromadzonych, że nie działa impulsywnie i przydało wagi jego późniejszym słowom.
The next day, when Luther responded, he divided his writings into three different sections.
Nazajutrz, gdy Luter odpowiadał, podzielił swoje pismo na trzy kategorie.
In the first section, he dealt with faith and works, and even his enemies declared that these were not only harmless, but also beneficial.
Pierwsza omawiała wiarę i dobre uczynki. I nawet jego wrogowie uznawali je nie tylko za nieszkodliwe, ale i za pożyteczne. W drugiej potępił zepsucie papiestwa, więc ich odwołanie tylko by wzmocniło tyranię Rzymu.
In the second class of books, he denounced the corruptions of the papacy, and to revoke these would strengthen the tyranny of Rome. And in the third class of books, he denounced those who defended these very evils.
W książkach z trzeciej kategorii potępił osoby, które broniły niektórych z owych niegodziwości.
While Luther admitted that perhaps he could have been a little bit less harsh in his responses, even these he was not willing to retract.
Choć Luter przyznał, że w części książek być może wyrażał się zbyt porywczo, to jednak i tych nie odwoła.
At this point, Luther had spoke only in German, and he was now asked to give his response in Latin.
Do tej chwili przemawiał po niemiecku, więc poproszono go o powtórzenie wszystkiego po łacinie.
Despite being Tired, he was able to do this, and it gave further weight to his response as everyone in the chamber heard what he said for the second time.
Mimo zmęczenia uczynił to, co tylko przydało wagi jego obronie, gdyż każdy na sali słyszał jego słowa dwa razy.
The spokesman now pushed him for an answer, asking him the question, will you or will you not retract?
Rzecznik Sejmu wezwał go teraz do odpowiedzi na pytanie, odwołasz swoje nauki czy nie?
Standing here on this very spot, Luther gave a response that has become famous over the centuries.
Stojąc dokładnie tutaj, Luter udzielił odpowiedzi, która przeszła do historii.
Unless I am convinced by scripture and plain reason, for I cannot accept the authority of popes and councils, for they have often contradicted each other.
Póki nie przekona mnie świadectwo Biblii lub jasne dowody, nie mogę uznać autorytetu papieży i soborów, albowiem często sobie przeczyli.
My conscience is captive to the word of God.
Moje sumienie jest związane Słowem Bożym.
I cannot and I will not recant anything, for to go against conscience is neither right nor safe.
Niczego odwoływać nie mogę i nie chcę, gdyż postępowanie wbrew sumieniu nie jest rzeczą właściwą ani bezpieczną.
Here I stand.
Tak oto stoję, nie mogę inaczej.
I cannot do otherwise.
Tak mi dopomóż Bóg.
So God help me. Amen.
Amen.
The assembly stood in amazement, speechless at what they had just seen and heard.
Zgromadzenie powstało, zdumione i oniemiałe w obliczu tego, czego właśnie było świadkiem.
He was again asked if he would retract, to which he responded, May God be my helper, for I can retract nothing.
Ponownie spytano go, czy odwoła swe nauki, na co rzekł, niech mi Bóg dopomoże, niczego nie odwołam.
The courage that Luther spoke with at this trial has inspired many people since then to stand for God in the face of opposition and against the odds.
Odwaga, z jaką Luter przemawiał na procesie, wciąż inspiruje wielu ludzi do opowiedzenia się po stronie Boga w obliczu wrogości i przeciwności.
In Mark thirteen verse nine, the Bible tells us that one day we may have to stand before kings and rulers.
W Ewangelii Świętego Marka trzynaście dziewięć czytamy, że pewnego dnia być może i my staniemy przed władcami.
May we be faithful to God, that if we have to stand, we would do so with boldness and unflinching courage in the face of trials.
Obyśmy byli wtedy wierni Bogu, zachowując śmiałość i niezachwianą odwagę przed sądem.